Znajdujemy się na terenie zakładów chemicznych Blachownia w Kędzierzynie-Koźlu. To właśnie tutaj kolejne z rekordowych zadań zrealizuje firma Bedmet Logistic. 13 metrów wysokości i ponad 8 metrów szerokości to wcale nie największe wymiary gabarytów, z jakimi spotykała się dotychczas firma Bedmet Logistic. Gdzie zatem tkwi przysłowiowy haczyk?
Jesteśmy pierwszą firmą w Polsce, która podejmuje się transportu takich zbiorników w całości w pozycji pionowej. Do tej pory, według naszej wiedzy i wiedzy tutaj inżynierów z terenu blachowni, takie zbiorniki nigdy nie były przewożone w całości.
Ewenementem tutaj jest fakt, że znaleźliśmy firmę, która podjęła się przewiezienia tych zbiorników w całości, ponieważ przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że zbiorniki o takich gabarytach najczęściej najpierw się tnie na dwie lub trzy części, je się przewozi. Natomiast firma Bedmet bez wahania zgodziła się przewieźć zbiorniki w całości, łącznie z drabinkami i łącznie z barierą, która jest u góry.
Trasa przejazdu gabarytów została przygotowana bardzo pieczołowicie. Wystarczy dobrze przyjrzeć się, jak wyglądała na kilkanaście dni przed realizacją transportu, a jak w dniu poprzedzającym przejazd zbiorników.
Dwukilometrowy odcinek trasy, który będziemy pokonywać, został przez nas przez ostatnie 2 tygodnie drastycznie przebudowany. Musieliśmy usunąć 5 drzew, mnóstwo małych krzewów. Został usunięty także płot. Nawieźliśmy około 10 wywrotek tłucznia do wyrównania dróg. Chcieliśmy usunąć stare, zalegające hałdy. Poza tym demontaż 6 latarni, 2 hydrantów, linii światłowodowej oraz jednej linii telefonicznej.
Dodatkowo ponad 80 latarni zostało odwróconych tak, aby gabaryty bezpiecznie mogły pokonać całą trasę. Niezbędny był też demontaż estakady. Wszystkie studzienki na trasie przejazdu zostały dodatkowo zabezpieczone. Wykonana została też dodatkowa droga dojazdowa dla zestawów i dźwigu. 1000 metrów trasy przebiegło drogą szutrową, która na potrzeby przejazdu gabarytów musiała zostać specjalnie przystosowana.
Odpowiednio przygotowane wcześniej zbiorniki czekają już na transport. Najpierw trzeba je będzie unieść z fundamentów, a dopiero potem ustawić na naczepie. To jeden z kluczowych momentów całego przedsięwzięcia. Wykonane ekspertyzy techniczne dały zielone światło do działania, ale nigdy nie wiadomo, jak konstrukcja zareaguje na działanie dźwigu. Pierwsze dwa zbiorniki ruszyły w trasę. Choć nie należy ona do najdłuższych, to z uwagi na dużą wysokość gabarytu transport musi poruszać się bardzo ostrożnie. Z pozoru łatwe do pokonania zakręty trzeba bardzo dobrze zaplanować. 13 metrów wysokości gabarytu wymusza jego dużą stabilizację. Piloci i kierowca bacznie śledzą zachowanie ładunku. Każdy pochył na podłożu o 10 cm powoduje nachylenie ładunku o 1,5 metra. Dlatego tak ważne było przygotowanie nawierzchni, jak również zastosowanie naczepy modułowej, na której w każdej chwili można korygować powstałe pochyły.
Już na pierwszych metrach trasy kierowcy zdali sobie sprawę, jak ciężkie realizują zadanie. Przy każdym najmniejszym przechyle zbiornika musieli wychodzić z kabiny i przesterowywać naczepę. Ostatnią rzeczą, jakiej byśmy chcieli, to przechylenie, przewrócenie się gabarytu.
Kulminacyjny punkt transportu to właśnie to miejsce.
Pod koniec trasy napotykamy przeszkodę, której niestety nie da się w żaden sposób zdemontować. Jest to rurociąg zasilający wszystkie zakłady chemiczne w azot. Niemożliwość oraz kosztowność przede wszystkim demontażu uniemożliwiła nam to. Dlatego w tym miejscu przygotowaliśmy przerzucenie tego zbiornika ponad tym gazociągiem. Gazociąg sam w sobie ma 8 metrów wysokości, dlatego zbiornik musi na taką też wysokość powędrować. Jest to operacja dosyć skomplikowana i z punktu widzenia logistycznego, no także ryzykowna.
Taką sekwencję zadań Bedmet Logistic musiał powtórzyć w sumie 6 razy. Dopiero kiedy ostatni z 6 zbiorników stanął bezpiecznie na nowych fundamentach, kolejne rekordowe zadanie można było zaliczyć do udanych.
Za nami widać efekt naszej pracy. Wszystkie 6 zbiorników bezpiecznie i cało dotarły na nowe fundamenty. Jest to rekordowy transport, jeżeli chodzi o naszą firmę. Do tej pory nikt w Polsce nie wykonał transportu zbiorników o takiej pojemności wraz z całą aparaturą i oprzyrządowaniem. Tym bardziej jesteśmy dumni, że wszystko przebiegło pomyślnie i obie strony, zarówno my, jak i firma Warter, jest z tego w pełni zadowolona.